Komisja śledcza, która ma zbadać okoliczności śmierci i śledztwo po zabójstwie Krzysztofa Olewnika, wyjątkowo nie dzieli polityków. Wszyscy chcą jej powstania. Problemem jest za to pytanie, kto powinien kierować pracami komisji.
Marek Biernacki, poseł, były szef Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, człowiek kompetentny, bardzo sprawny. Wydaje się, że byłby najlepszym kandydatem. Po pierwsze, żeby ta komisja działała szybko, po drugie, żeby działała sprawnie.
Ja uważam, że powinien być polityk Prawa i Sprawiedliwości z bardzo prostej przyczyny, a mianowicie osoby związane i z Platformą, i z P S L-em w ciągu ostatniego roku wykazały dużą bierność w tej sprawie.
Gdyby taka komisja powstała i gdyby na jej czele stanął polityk niezwiązany bezpośrednio w tą walkę polityczną, zwłaszcza pomiędzy Platformą i PiS-em, i nie ukrywam, mam tutaj na myśli, gdyby się zgodził oczywiście pana marszałka Zycha.
Kluby dobrze wiedzą, że mają posłów merytorycznych i harcowników. Jeżeli harcowników skierują, to będziemy mieli tylko harce.
Rodzina Olewników ma nadzieję, że komisja śledcza ostatecznie wyjaśni śmierć Krzysztofa Olewnika i trzy tajemnicze samobójstwa jego oprawców. Jutro w tej sprawie spotkają się z Andrzejem Czumą, nowym ministrem sprawiedliwości. Do tej pory to postępowanie przebiega zbyt wolno, uważa mecenas Bogdan Borkowski, jeden z pełnomocników rodziny.
Utworzono grupę prokuratorów w Gdańsku, która wykonywała czynności od roku poprzez przesłuchania świadków, analizy. Jednak naszym zdaniem to postępowanie zbyt wolno przebiega, to po pierwsze, a po drugie w trakcie tego postępowania doszło do pewnego incydentu, który zakończył się postawieniem panu Włodzimierzowi Olewnikowi zarzutów. Także to spowodowało no, zaprzestanie więzi, która łączyła do tej pory pokrzywdzonego z prokuratorami. Pan Włodzimierz stał się stroną dla prokuratury, a to już rzecz absolutnie wykluczająca dobre współdziałanie.
Wtedy, kiedy porwano Krzysztofa Olewnika, oficjalna liczba porwań w Polsce wynosiła około dwieście. Teraz porwań jest znacznie mniej, ale jak wynika z szacunków, tylko co siódme tego typu przestępstwo jest zgłaszane. Porwania dla okupu przygotowane przez zorganizowane grupy przestępcze, choć są najgłośniejszą sprawą, stanowią mniejszą część tego procederu. Około osiemdziesiąt procent ujawnionych wypadków uprowadzeń dla okupu zorganizowały osoby z najbliższego otoczenia ofiar, wspólnicy, pracownicy i sąsiedzi. Porywane są nie tylko zamożne osoby. Naszym gościem w Katowicach jest Piotr Zajączkowski z Agencji Bezpieczeństwa Informacji. Witam, panie Piotrze.
Witam, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Z tych statystyk wynika około osiemdziesiąt procent ujawnionych wypadków osoby z najbliższego otoczenia ofiar. Czyli co, tym osobom z najbliższego otoczenia najtrudniej ufać? Nie możemy ufać?
Hmm. Widzi pan, widzicie państwo, nie można popadać w skrajność i zabezpieczać się przed wszystkimi. Należy zachować status quo yy, i zachować czujność.
Wiele takich aspektów, które wpływają na bezpieczeństwo obywateli, jest przezorność, a więc przede wszystkim poruszając się po chodniku idziemy pod prąd w kierunku jadących samochodów, tak aby nie zostać na ulicy zgarniętym niepostrzeżenie. Co więcej, musimy kontrolować nasze dzieci dyskretnie, z kim się spotykają, z kim rozmawiają, jakich mają znajomych i prosimy je, aby na karteczkach pozostawiały miejsca, w które się udają, ponieważ dziecko może oponować, więc gwarantujemy im, że jeżeli wróci do domu, to do karteczek nie będziemy zaglądać. To jest takie status quo. Dodatkowo możemy jeszcze włączyć monitoring w komórce z funkcją gdzie jesteś, tak aby na wszelki wypadek móc szybko policji podać informację, gdzie ostatni raz komórka logowała się. I te elementy mogą w dużej mierze uchronić nas przed tragedią rodzinną.
Ale to nie doprowadzi do takiej psychozy, strachu przed porwaniem?
Na pewno nie, ale musimy liczyć na siebie, ponieważ życie pokazuje, że nie możemy liczyć w tym wypadku na państwo.
Po analizie wielu porwań dla okupu można wywnioskować, że porywacze doskonale wiedzą, znają stan majątkowy ofiar, znają stan ich konta, posiadają informacje o nieruchomościach. Proszę powiedzieć, jak przestępcy zdobywają tę wiedzę i jak przed tym, aby ją zdobyli, my możemy się zabezpieczyć.
Mogę powiedzieć jako prezes firmy, która zwalcza terroryzm gospodarczy i szpiegostwo, że podstawową kwestią to jest podsłuch. Ponieważ nadajniki podsłuchowe kosztują zaledwie trzydzieści pięć złotych, każdego obywatela stać kupić taki nadajnik, co więcej zamontować go i posługiwać się nim. A kara pozbawienia wolności jest tak niska i nieorzekana, że nikt nie boi się takiego procederu. Zdobycie informacji finansowo-księgowych czy wiedzy o stylu życia obywatela skutkuje później rozpracowaniem go i ewentualnym ryzykiem jego porwania.
Jeśli chodzi o osoby zamożne, to są często biznesmeni, właściciele dużych firm, zatrudniający często wiele osób. Czy mm, trzeba szczególnie w takich przypadkach e, sprawdzać swoich pracowników?
E, tak, nie należy afiszować się z majątkiem, e, ponieważ to kole w oczy. Co więcej, e, należy jednak w jakiś sposób zabezpieczyć dzieci, które uczęszczają do szkoły. Nie należy ich ograniczać, bo dojdzie do psychozy i dziecko nie będzie miało nic z życia prywatnego, ale należy zachować czujność, przynajmniej przywozić i odwozić je ze szkoły, tak aby nie było sytuacji newralgicznej. No i oczywiście kwestia pracowników. Nie należy z pracownikami rozstawać się w sposób bezczelny, arogancki, tak aby pracownik nie zemścił się powodowany emocjami i nie próbował wyrządzić nam krzywdy fizycznej, psychicznej, zwłaszcza na tak czułym punkcie jak nasza rodzina. Tak więc kultura, szacunek, dystans i patrzenie na oczy, i patrzenie na to, co robi pracownik, na to, co pisze w mailach, jakie ma kontakty oraz jaką ma historię zawodową. Nieujawnione okresy zawodowe e, można zweryfikować w ZUS, tak aby zatrudniać osoby pewne, sprawdzone, o nieposzlakowanej opinii. Przynajmniej to ryzyko minimalizować.
A jeśli chodzi o tę konkretną sprawę, sprawę Krzysztofa Olewnika, czy pana zdaniem tam były popełnione przed porwaniem, jeszcze przed porwaniem i później w trakcie śledztwa jakieś kardynalne błędy?
Myślę, że przed samym porwaniem nie, ale w, Prawda jest taka, że pierwsze kilkanaście godzin decydujących po porwaniu to rola komendanta rejonowego policji. Tak więc poprawne stosunki z komendantem rejonowym policji oraz jego profesjonalizm gwarantują wygraną w takiej batalii. Czas ucieka i tutaj liczy się każda godzina w takiej sytuacji, a ślady pozostawione w lokalnej miejscowości są najważniejsze na miejscu porwania. Problem polega na tym, że w naszym kraju jest wielu bardzo porządnych funkcjonariuszy strzegących prawa, ale kierownictwo jest zniechęcone do radykalnych działań, nowoczesności i to pokutuje w dalszym ciągu. Niestety możemy liczyć w naszym kraju tylko na siebie.
Z tego, co pan mówi, wynika, że oczywiście zabezpieczenia są ważne, to żebyśmy nie dali się podsłuchiwać, żebyśmy pamiętali o tych najważniejszych zasadach, ale wynika też z tego, że najważniejsze tak naprawdę jest po stronie policji.
Tak, policja to jest sto procent powodzenia. To są profesjonaliści, wiedzą, jak znaleźć sprawcę, tylko widzi pan, widzicie państwo, muszą chcieć.
A nie zawsze tak jest?
Myślę, że nie zawsze tak jest, ponieważ brakuje sprzętu, pieniędzy, motywacji, nowoczesności i to wszystko przekłada się na tą całość, którą później uzyskujemy, gdy rodzą się tragedie ludzi w naszym kraju.
Piotr Zajączkowski o porwaniach i o tym, jak tych porwań unikać. Agencja Bezpieczeństwa Informacji z Katowic.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za tę rozmowę. I kolejne informacje. Rekordową liczbę siedemdziesięciu tysięcy paczek papierosów.